Cześć, witam was bardzo gorąco. Dzisiaj mam dla was naprawdę świetny materiał. Chcę wam pokazać, jakim dobrym czołgiem jest DBV. Gram nim już jakiś czas, markuję go na streamku i muszę wam powiedzieć naprawdę, że to, co ten czołg potrafi, naprawdę no, można się złapać za głowę czasami. To, jakie tuby po 8 stów on strzela, czysta poezja. Jeżeli go macie, grajcie nim, bo robi robotę. Przechodząc do wyposażenia. Gram na nim cichy układ, turbo eksperymentalny dosyłacz, ale na drugim zestawie zamiast cichego układu mam wentę na jakieś mapy miejskie, tak? Korzystam z tak. Załoga, tutaj mamy pierwszy dowódcę, celowniczy, tutaj mamy kierowcę i ładowniczego, takie perki, proszę bardzo. Natomiast jeżeli chodzi o polowe, mam pierwsze lewo, drugie prawo, trzecie prawo, czwarte pod celność, piąte pod szybkość celowania, ponieważ i tak jest dobra mobilność. A więc przejdźmy już do bitewki, żebyście zobaczyli, jak ta maszyna sobie radzi. Dobra, mamy mapkę, słuchajcie, murowaneczka, czyli mapka, która naprawdę jest fajna na takie czołgi do snajpienia właśnie. No i ja tutaj sobie biorę zestawik z cichym układem. Będę jechał, wiecie co, widzę, że matchmaking jest taki bardziej hatekowy, więc z lasu zrezygnuję, a pojadę na 1-2. Pojedziemy sobie tutaj. Wziąłem ten układ, cichy układ, żeby spróbować być właśnie niewyspotowanym przez większość bitwy, więc jadę sobie tutaj w te krzaczki na początku i postaramy się dać jakieś uszkodzenia na wjeździe właśnie w nich, nie? Powiem wam, że w ogóle ten czołg to jest naprawdę świetna maszyna. Ja go teraz na live'ach ogrywam. Jeżeli chcecie, zapraszam na Twitcha, kanał Monsteryoo, będziecie mieli w opisie. I powiem wam, że naprawdę dużo idzie się nauczyć z tego czołgu. Jest on fajny, no jest on fajniutki. Teraz spotujemy 780. W ogóle nie wiem dlaczego, ale koncentracji. No, przepraszam, nie wziąłem perka, który mi zwiększa szybkość celowania. Nie wiem dlaczego. Po prostu nie zauważyłem, ale chyba go nie posiadam. A tak naprawdę chyba ja go spotnąłem pierwszy. Więc będziemy musieli tam sprawdzić, czy na pewno wszystko jest git. No, dużym przeciwnikiem tej maszyny jest arta. Więc ona jak będzie was strzelała, no to będziecie mieli trochę problemu. Zobaczcie, też oni tak grają troszkę defensywnie. Tak samo widzę, że oni w ogóle w lesie grają dużą ilością czołgów, a tutaj niestety mają troszkę limited, nie? Więc ja będę chyba chciał się cofnąć gdzieś tu, aby... Ojeju, isiu, ojejku, i siódmy już nam zajął ten las, więc ja tak naprawdę już tylko się cofnę na snajpę, żeby robić damage. Jakiekolwiek uszkodzenia. Jadę pod pozycję twoją, ty wolę. No dawaj, ja jadę na podporu. Tutaj taki tam, wiecie, czeski wstęp.
W tej bitwie trochę jest taki czeski film. Nikt nie wie, o co tu chodzi. Oj, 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 mój EBR dostaje spota. Oj, oj, po nim już szkoda, bo teraz mamy trochę problem. To będzie to spotował, nie? Zobaczcie w ogóle, że IS-7 tak przejechał jak bandyta. Nawet się nie zastanawiał, widzę. To jedzie ostro. A teraz spróbuję tu połamać jakoś drzewka. Zobaczcie. Zmieniam sobie na hita. Bam. Pomiędzy gąsienicami przeleciało to niestety. No i nie mamy damage'a. Bardzo, ale to bardzo mnie denerwuje ten IS-7. Naprawdę bardzo, ale to bardzo. I dajemy... Hop! Kolejną pestkę. A je po nich. Jeszcze jeden takowy zasach, a je po nich. I tak będzie. Gdy dostanie spota ten IS-7, to wyparuje. Miejmy taką nadzieję, że dostanie spota. Ziomeczku, jakbyś spotował, to no to byłoby bosko, nie? Byłoby bosko. Natomiast widzę, że kurczę, nie kwapi się ten koleżka. O, Rino popełniło błąd ogromny i ogromnie mocno właśnie oberwało. To jest właśnie to. Zobaczcie, ile ten czołg daje, jaką alfę posiada. No naprawdę jest świetny. 800, strzał za 800 sprawia, że te czołgi, no szybko im się kończy HP, nie? Szybko im się kończy HP. Teraz zobaczcie, E4 zagubiona, bam. No i 715. Naprawdę coś pięknego. Ta alfa w tej maszynie to jest po prostu kwiut, cud, miód i orzeszki. Ojejku, ten siódmy troszkę się rozpędził, ale nie wiem, dlaczego ten bat jeszcze tak nie próbuje tu. Nice, jednak spróbował. A teraz spróbuję tego batczacika piknąć. Skupiam, on mi daje jedną. Hop! No i fajnie, że wyeliminowaliśmy go, tylko kurczę, ta E4 teraz tutaj może mi tutaj namieszać i to bardzo. Ja spróbuję w sumie tak piknąć, może z tych krzaczków, więc będę miał... Oho, zobaczcie, idealna sytuacja, bok, hop. No i wyeliminowany został T-110 4. Tak naprawdę mamy przewagę HP. Pytanie, czy ja nie chcę też może podjechać. Wiem, że gdzieś tam lodówka może być z tyłu, no i to Rino gdzieś się tu czai. Abyś Udesem, koleżko, troszkę zagrał agresywniej, może gdzieś właśnie spotnął EBR-ka, pięknie. Tylko ja chyba na niego nie będę miał bicia, nie? No nie będę miał na niego bicia, więc może podjadę tu.
Oj, oj, oj. Ten ziomeczek się w fale zdążył wycofać, więc teraz trzeba przyagrować tutaj. Mamy spota na Rhino. Hop. No i Rhino właśnie zostaje kolejny raz strzelone. I to jest właśnie idealne. To jest właśnie idealne wykończenie tym DBF-em. No powiem wam, 800 alfy sprawia, że czołgi bardzo, ale to bardzo szybko znikają. I pięknie po prostu działa ta alfa w połączeniu z dobrym ciałem. On widziałem, że tu gdzieś ucieka, więc ja już tylko skupiam, daję kolejną peskę za 800, no i tak naprawdę prawie 6000 damage'a, gdzie bitwa nie była taka, wiecie, nie zwiastowała takich super, hiper tutaj takiego wyniku, więc to była pierwsza runda na tym czołgu i muszę przyznać, że jest on wybitnie fajny. Słuchajcie, kolejna runda, tym razem mapa Granica Imperium, czyli mapa, która jest według mnie słaba. Na randomy jest ona słaba, tylko nadaje się na jakieś chateczki, na jakieś takie czołgi z wieżą. Bo tak naprawdę ciężko na tej mapie zrobić coś innego, poza tym, że jedzie się albo tutaj, albo tu. I stąd gra się na środek. Nie da się inaczej zagrać na tej mapie. Jakby według mnie ta mapa potrzebuje reworku. Wargaming powinien ją jakby no przerobić, bo zobaczcie, za dużo jest przestrzeni wyłączonej z gry. Mamy za dużo tych takich, kurczę, gór i tego wszystkiego. I ja nie jestem fanem na tej mapy. Naprawdę nie jestem fanem tej mapy. Kiedyś mam wrażenie, że ona mogła zostać troszkę lepiej zrobiona. Były tam jakieś kiedyś, widziałem plany, aby inaczej wyglądała. Jednakże Wargaming nie zdecydował się na zmianę tego. To, co zrobiłem, było bardzo ryzykowne, ale nie sądziłem, że Gryfon będzie tak podjeżdżał. Z racji, że Gryfon tak podjechał, no to ja już niestety muszę się wycofać stamtąd i będę musiał grać właśnie gdzieś tutaj. Patrzcie, trochę piknę na taką małpę, no, na tak zwaną małpę, ale mogę sobie na to pozwolić, ponieważ może tylko do mnie strzelać ten Gryfon, nie? Więc za peskę danie 800 to jest spoko opcja. I teraz tak naprawdę będę mógł wykorzystać ten krzaczek właśnie. Aczkolwiek może nawet teraz uda się piknąć. Nie uda się. Ta czwóreczka, w ogóle zobaczcie, jak oni agresywnie grają po tej stronie mapy. Więc ja tutaj też muszę bardzo uważać. Zaraz będę musiał się przestawić, bo jak sami widzicie, oni strasznie tutaj wywierają presję na nas. Teraz zobaczcie to. Tutaj za tym drzewkiem, jak macie kamuflaż, możecie pikować w taki sposób, że outspotujecie sobie gościa, dajecie mu bułkę i cofacie, nie? I nawet bez spota zrobiłem to, <laughs> nie wiem, czy w ogóle zauważyliście, więc wow. Jestem troszkę pełen podziwu, że udało się bez spota to zrobić, tylko Jest jeden problem. Cała moja drużyna cofnęła, a nikt nie został i nie patrzy tam. Więc tu troszkę jest pies pogrzebany, jak widzicie. No niby jest tam piksel na tyłek, ale weź to traf, panie. Panie, weź to. Weź to, panie, traf. Nie, tu trzeba uważać. Ja już się ustawię trochę może tak, to by nie zebrać od tego właśnie FVA, bo jak sami widzicie, no jest, on się tutaj już toczył, mówiąc krótko, no i dał za 700, a nie dał peny, więc bolesne to było dla niego. Bardzo dużo stracił, ale nie tylko bardzo dużo stracił, ponieważ właśnie go eliminujemy. Więc kolega, mówiąc krótko, odwalił manianę. Teraz zobaczcie tam, że CS gdzieś cofa, E4 gdzieś też strzela, tylko z H-eczka nie przebija tego ziomeczka. To działo czasami jest kapryśne, jakby jak na to, że ma taką alfę, to i tak jest bardzo celne. Natomiast no, zdarzają się gdzieś tam te rykoszety. Niestety jest to wpisane po prostu chyba w koszta i gdzieś tam zdarzają się te rykoszety. Ja teraz fajnie jakbym mu dał. Okej. To muszę przyznać, była fajna pestka, udało się trafić, więc super. Dla mnie teraz muszę podjechać troszkę, bo już damage zaczyna mi uciekać. Ten CS też gdzieś chyba zakładam, że cofnął tu, więc ja muszę już gonić po prostu damage. Mam nadzieję, że Gryfon zajmie się tym CS-kiem, a ja będę mógł się po prostu przejechać po batchacie, ewentualnie fale. Gdzie ten batchat może być? FV również możemy tutaj zone-shotować, jak dobrze wiecie, no czołg posiada niezły firepower, ale napatoczył się nam batchacik, więc ja mu daję tutaj bułę za 8 stówek. On mnie teraz goni, natomiast ja się tutaj schowam za tym budyneczkiem. Miejmy nadzieję, że on mnie tu nie skończy. Dobra, udało się przeżyć. Jest to duży, a naprawdę jest to bardzo duży sukces. Żyje, to jest najważniejsze. FV daje penkę. Niestety ciężko tutaj coś zrobić. Zobaczmy, czy jeszcze damy pestkę. Ta jedna pestka by zmieniła wszystko, bym był zadowolony. No, co by nie mówić, dużo szczęścia. No i robimy 4400, więc słuchajcie, dzisiaj taki review właśnie DBV-ka. Uważam, że czołg, jeżeli ktoś ma, to warto nim pograć, bo naprawdę fajnie się nim gra w tej mecie. Bardzo dobrze się odnajduje, no i ta alfa przede wszystkim robi robotę. Także co? Zapraszam do zostawienia lajka, komentarza, no i dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć. Może jakiś kurczę poradnik z tych miejscówek na lajty wam pokazać, co? Bo wydaje mi się, że jest jeszcze dużo krzaków, których można naprawdę tutaj, które można przedstawić, więc dajcie znać, czy byście to chcieli zobaczyć w następnym. No i co? Trzymajcie się, kłaniam się nisko. Udanego dnia. Na razie, hej!